W dzisiejszym fleszu obchody stulecia niepodległości, konferencja rolnicza w ZSLiA, granty Lokalnej Grupy Działania, wystawa o lnie w Muzeum Borów Tucholskich. 29 stycznia 1920 roku Tuchola powróciła do macierzy. Po latach pruskiej niewoli, na mocy traktatu wersalskiego, mieszkańcy powiatu tucholskiego odzyskali upragnioną wolność i niepodległość. Setną rocznicę tucholskich obchodów rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Bartłomieja Apostoła. Po mszy reprezentacyjna Orkiestra Lasów Państwowych poprowadziła uroczysty pochód do mauzoleum pomordowanych w Rudzkim Moście, pod którym delegacje złożyły wiązanki kwiatów i oddały cześć poległym za naszą wolność. W uroczystości oprócz mieszkańców naszego powiatu wzięli udział przedstawiciele administracji rządowej i samorządowej, poczty sztandarowe i goście. Kolejnym punktem obchodów była uroczysta sesja Rady Miejskiej w Tucholi. Wśród przemawiających na sesji gości nie zabrakło przewodniczącej Rady Powiatu Tucholskiego Doroty Gromowskiej oraz starosty tucholskiego Michała Mroza.
Jakże to ważna dzisiaj chwila. Ważna chwila w imię pamięci tych wszystkich, którzy doprowadzili do tego, że ta wolność została wywalczona. Za to, że pamiętamy, za to, że się spotykamy i dzisiaj spotkaliśmy się i możemy o tym powiedzieć.
30 stycznia w Zespole Szkół Licealnych i Agrotechnicznych w Tucholi odbyło się spotkanie rolnicze.
Nasza konferencja, Szanowni Państwo, odbywa się przy współudziale Starostwa Powiatowego w Tucholi i Kujawsko-Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Minikowie.
Ważne jest to, i widać po Państwa obecności, że jest zapotrzebowanie na tego typu spotkania.
Pierwsze nasze spotkanie odbyły się w 1997 roku i było to na terenie Wieszczyc, na terenie Świetlicy.
Takie zdarzenia, jak dzisiaj mamy miejsce, trzeba kultywować, wspierać i tak jak pan dyrektor obiecuje zająć się tymi spotkaniami.
Na wniosek starosty tucholskiego Michała Mroza dwie osoby uhonorowane zostały medalem ministra za zasługi dla rolnictwa. Działacz Solidarności Rolników Indywidualnych Henryk Januszewski i dyrektor Tucholskiego Centrum Edukacji Zawodowej Witold Smoczyk.
Że rolnictwo bez nauki i tego całego zaplecza, dorobku naukowego w zakresie funkcjonowania gospodarstw rolnych nie byłoby możliwe. Sektor rolniczy Nie tylko nauka, ale też firmy z nimi współpracujące, banki, ubezpieczalnie. To jest całokształt tego obrazu, który dzisiaj też i nie tylko dzisiaj na tych naszych spotkaniach organizowanych przez naszą szkołę będzie miało swój taki wymiar poddany przekazaniu informacji, podzieleniem się tym, co jest dla tych spraw ważne. To środowisko rolnicze, ono jest mocne właśnie z tytułu tego zaplecza, potęgi wiedzy, ale też wspólnie realizowanych czy omawianych celów.
W części merytorycznej uczestnicy dowiedzieli się m.in. o gospodarowaniu wodą, obowiązkach związanych z nawożeniem czy nowych zasadach podatku VAT. Organizatorzy zapewnili pyszny poczęstunek, a na stoisku powiatu tucholskiego otrzymać można było materiały promujące walory turystyczne naszej okolicy.
Ponad 500 000 złotych, tyle organizacje pozarządowe i instytucje publiczne mogą pozyskać z partnerstwa Lokalna Grupa Działania Bory Tucholskie. Są to tak zwane granty PROW, czyli z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. To są pieniądze na realizację bardzo różnych pomysłów. Można pobudować małą infrastrukturę typu plac zabaw albo siłownia zewnętrzna, ale można zrealizować też takie działania jak na przykład warsztaty krawieckie, wyjazdy dla dzieci do wiosek tematycznych, a być może szkolenia z pierwszej pomocy dla młodych druhów z OSP. Bardzo ważne jest to, że nie musicie Państwo dokładać do tego swoich środków własnych, dofinansowanie jest do 100%. Zapraszam bardzo serdecznie na doradztwo do Biura Partnerstwa Lokalna Grupa Działania Bory Tucholskie, żeby skonsultować swój pomysł i zapisy we wniosku.